Kochani, dziś czwartek, dziewiętnastego grudnia. Dzisiaj czytamy Ewangelię według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w lata. Kiedy według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu, zgodnie ze zwyczajem kapłańskim, przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański, stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: Nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: Po czym to poznam? Bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: Ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem, i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostawał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu.
Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W tym fragmencie moją uwagę zwracają dwie rzeczy. Kiedy Zachariasz wszedł do przybytku, wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Nie można zauważyć, nie można nie zauważyć analogii do Marka szesnaście pięć, kiedy niewiasty przyszły do grobu. U Marka szesnaście pięć. Wtedy więc weszły do grobu i ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę, i bardzo się przestraszyły. Znów siedział po prawej stronie. Czyli zakładam, że, że był to Gabriel. Można wysnuć wniosek, że Gabriel lubił siadać po prawej stronie. Okej, lecimy dalej. Nadano mu imię Jan. Jan to znaczy Jahwe jest łaskawy. To imię bardzo znaczące. Jan tutaj już w łonie matki jest zapowiedź od Gabriela, że zostanie napełniony Duchem Świętym. Drugą taką ciekawą rzeczą w tym fragmencie dla mnie jest, że potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy. Pięć miesięcy to jest piękne, ponieważ duch ją napełnił. Oboje z mężem wiedzieli, że to, co się dzieje, na pewno jest za przyczyną Boga. Pięć miesięcy rozważała to w swoim sercu. To jest piękne. Przygotowywała się do misji, którą zlecił jej Pan. Wiedzieli, że to jest cud i to może pochodzić tylko od Boga. Już w pełni została napełniona Duchem Świętym i dziecko w niej także zostało napełnione Duchem. To jest ciekawe, bo w tym okresie, po tych pięciu miesiącach, zapewne anioł zaczął przychodzić do Maryi i Maryja dostała wtedy informację, że właśnie jej krewna Elżbieta jest w szóstym miesiącu. Maryja wtedy pobiegła do niej i co jest ciekawe, przebywała u niej około trzech miesięcy do rozwiązania. I to także był ten okres, kiedy Maryja była napełniona Duchem Świętym i miała te trzy miesiące, kiedy przebywała w domu Elżbiety i też mogła to w swoim sercu, w ukryciu, bo jeszcze Józef nie wiedział przez trzy miesiące, że, że ona jest że nosi już pod sercem Jezusa. No zapewne warunki sprzyjały ku temu w domu Zachariasza, ponieważ Zachariasz nie mógł mówić. Jeżeli nie mógł mówić, zakładam, że Elżbieta też była spokojniejsza. To tyle na dzisiaj. Z Bogiem.